Nie!
Siema.
Kto dołączył?
Siema, Mikeusz. Co robicie?
Ej, jak ty nie zginąłeś? Czemu? Bo jest powtórzone.
Nie! Nie! Zabił mnie, to niemożliwe.
<laughs> Podpiął stwierdzam. Nie, to, to jest takie, to są takie tak jak w Panfu, nie? W Panfu jest...
Tak. O nie!
<laughs>
Nie! Jest!
Jak on tu przy...
Nie wiem.
Oszukał.
Jemu.
Ej,
Nie wiem.
Też nie wiem.
czemu ja, się, ja jestem w tym...
Co się dzieje? Łoj!
Ej, kto był na kanał przed chwilą?
E, Hetman z Kubando.
Aha. Co dalej?
Nie, wiem.
Tak, są. Pytałem się, co, pytałem się, co robicie.
Co się stało?
On się chyba zmutował.
Pytałem się, co robicie, Menele.
Nie, ja, ja go zmutowałem.
Stick Fighter gramy.
A dobra, to nie przeszkadzam.
No i kulturalnie. No.